Dzień dobry młodzi recytatorzy, dzień dobry Państwu. Teraz ja jako przewodniczący chciałbym parę słów dorzucić do tego, co powiedzieli moi koledzy. Chciałbym podkreślić, że recytacja jest sztuką sceniczną i to sztuką, formą bardzo trudną, jedną chyba z najtrudniejszych, w której trzeba delikatnie lawirować między oszczędną formą a ekspresją. To nie jest już teatr, a nie jest tylko zwykłe czytanie czy przedstawienie te, tekstu. I między tym jedną a drugą skrajnością rozciąga się całe wielkie pole do popisu interpretacji młodego artysty. Zwykle jurorzy mówią o burzliwych obradach. W tym wypadku, w przypadku czterdziestego czwartego konkursu Warszawskiej Syrenki, rzeczywiście tak było. Tutaj nie ma ani odrobiny przesady. Bardzo się spieraliśmy o to, kto powinien być laureatem tego konkursu. Spieraliśmy się, bo każdy z nas ma troszeczkę inne spojrzenie na tę sztukę, ale to bardzo dobrze, bo dzięki temu mogliśmy docenić większą liczbę osób, bo te nasze gusta co do recytacji, co do wykonywania dzieł literackich musiały się w pewnym momencie spotkać. I to właśnie jest chyba w, zawarte w naszym werdykcie. O werdykcie jeszcze za chwilę, bo chciałbym wspomnieć i wyróżnić za rzeczywiście przepiękną prezentację jednego z, jednego z tutaj z recytatorów. Nagrodziliśmy go nagrodą główną, czyli tak zwane Grand Prix, za niezwykłą, taką wzorcową wręcz można powiedzieć, recytację. Zwykle nagroda ta trafiała do najstarszej grupy. Wiązało się to z tym, że laureat tej nagrody jechał na kolejny konkurs recytatorski. W tym roku niestety ten konkurs został odwołany. Dlatego też mieliśmy większą swobodę w przyznawaniu tej nagrody i trafiła ona do grupy średniej. Tyle na razie mogę zdradzić. Resztę zobaczycie, zobaczą Państwo za chwilę. Bo Co było w, ty, w tej prezentacji takiego wyjątkowego? Dobór repertuaru, wspaniała ekspresja i bardzo dobra dykcja, świetne mówienie. A propos y, mówienia, chciałbym dorzucić parę, y, parę słów y, ku pamięci, które y, powinny towarzyszyć w przygotowywaniu się do kolejnych konkursów, nie tylko konkursu Warszawskiej Syrenki. Bardzo Was proszę o to, żeby przed nagraniem czy przed prezentacją rozgrzać aparat mowy. Niektórzy z Was, którzy byli na poprzednich edycjach tego konkursu, pamiętają, że robiliśmy, my jurorzy robiliśmy takie rozgrzewki dla wykonawców, żeby się trochę ośmielić, żeby, żeby ta mowa była dużo sprawniejsza. Zwracam szczególną uwagę na wymowę samogłosek nosowych on i e w wygłosie. W wygłosie to znaczy na końcu wyrazu. Jeżeli nie mamy pewności, jak dane słowo wymówić, możemy sięgnąć do internetu i tam wpisując to słowo, i tak jak się sprawdza słowa w języku obcym, tak samo my możemy sprawdzić, jak się wymawia to słowo w danym, w naszym języku, naszym języku ojczystym. Ja co roku o tym mówię i, i zwracam uwagę, że tak jak dbamy o, o inne języki, żebyśmy je świetnie, żebyśmy nimi świetnie władali, tak samo przywiązujmy wielką wagę do naszego ojczystego, naszej polszczyzny, żeby tu w tym wypadku w święcie języka polskiego, w święcie poezji i, i literatury polskiej, on, on, czyli ten język, brzmiał w najpiękniejszej formie. Kolejną, kolejnym takim grzeszkiem, które zauważamy już od dłuższego czasu i w tym konkursie niestety też się bez tego nie obyło, to wymowa spółgłosek si, zi, ci, dzi, czyli zamiast kość słyszymy kość, cześć. I bardzo też proszę o instruktorów, rodziców, a ta, także rówieśników o to, żeby zwracali uwagę na te, na te głoski, bo trochę zaczyna się wymowa tych, tego szeregu głosek jak w językach słowiańskich, ale wschodniosłowiańskich, czyli w języku rosyjskim, białoruskim i ukraińskim. U nas ma być cześć, kość, dość, jeść, a nie sici takie zmiękczone. Bardzo o to proszę, bardzo apeluję.
Wspomniałem o rozgrzewce aparatu mowy. Jest to bardzo ważne też z tego względu, że często wypowiedzi, te, te prezentacje były takie bardzo mocno ściśnięte. Samogłoski były spłaszczone, spółgłoski też ledwo wychodziły z, z, z naszych ust, więc warto, warto o tym pamiętać i dbać o to, żeby przynajmniej ta żuchwa, nasza dolna szczęka ruszała się w czasie prezentacji, bo często słyszeliśmy takie, takie, taką, taką mowę, która niestety nie brzmi ładnie, nie, nie jest estetyczna. No więc chyba przejdę do protokołu.